Cześć, z tej strony Karolina, a dzisiaj film, którego nagrywanie aż tak mnie ekscytuje, że wyjątkowo nie siedzę, tylko stoję i będzie to powrót akcji Czytam z come book, do której zainspirowaliście mnie Wy. W jednej z ankiet spytałam Was, z czym Wam się kojarzy, z jakimś motywem, z jakąś ideą, z pewną myślą na przykład. I jednogłośnie powiedzieliście, niemalże jednogłośnie, właśnie motyw na październik z come book. Ogłaszam ten motyw wcześniej, ponieważ chciałabym, żeby jak najwięcej osób w nim wzięło udział, żebyście mogli się przygotować swoje TBR-y, być może polsko-angielskie, więc trzeba doliczyć oczekiwanie na przesyłkę. I o co w ogóle chodzi w akcji Czytam z come book? Dlaczego ktoś miałby ze mną czytać? Wszystko zaczęło się jakiś dokładnie chyba rok temu, kiedy moje półki po prostu pękały w szwach. Nie żeby dużo się zmieniło od tego czasu, ale to była dla mnie taka inspiracja, żeby sięgać po książki, po które jakoś nie miałam motywacji sięgnąć, dlatego co miesiąc wymyślałam motyw i dzieliłam się z tym motywem z Wami, tak żebyśmy mogli wspólnie opróżniać swoje półki z książek z danym motywem. Były to książki na przykład z motywem LGBT, albo książki z motywem odrzucenia, czyli bohaterów, którzy zostali odrzuceni ze względu na różne okoliczności. Lub na przykład motyw Królestwa Królowych Władzy, a teraz przechodzimy do motywu na październik z come book, reedycja, bardzo się cieszę i będzie to motyw feminizmu. Nie zaskoczyłam Was chyba za bardzo. Dużo osób podejrzewało, że to właśnie w październiku ten motyw będzie motywem z come book. Więc feminizm, ale nie tylko jako równość pomiędzy płciami, bo pamiętajmy o tym, że feminizm to masa, gama różnych zagadnień i każdy to pojęcie odbiera całkowicie inaczej. Może być walka o równość, walka o wolność i decydowanie o swoim życiu, o swoim ciele i o wolności wyborów, o wspieraniu siebie nawzajem, to znaczy wspieraniu się nawzajem kobiet przez kobiety, kształceniu się, akceptacji swojego ciała ze wszystkimi wadami. Naprawdę ten temat jest ogromny i to oczywiście nie muszą być książki reklamowane jako to jest książka idealna dla feministek, tutaj znajdziecie motyw feminizmu. Nie. To mogą być książki, gdzie bohaterka będzie osobą odważną, będzie walczyć o swoje prawa, o swoje życie, o to, żeby było jej lepiej. Pamiętajcie, że po pierwsze możecie przeczytać jedną książkę właśnie z tym motywem, a możecie czytać te książki przez cały miesiąc. To Wy wybieracie książki, które według Was pasują i nie ma złych odpowiedzi. Nie ma, o, ta książka nie pasuje, to nie liczę.
Nie, tutaj po prostu chodzi o wspólną zabawę, wspólne czytanie, nie liczymy książek, nie liczymy stron, ale wprowadzę nowy element, który jeszcze nie pojawiał się w tej pierwszej wersji akcji Czytam z come book, ponieważ co miesiąc będę wybierać kilka książek, które dla mnie będą książkami pod tytułem Must Read, muszę je przeczytać, natomiast dla Was mogą być okazją do wspólnego czytania książek razem ze mną i razem ze sobą nawzajem. Będę wybierała książki zarówno po polsku, jak i po angielsku, tak żeby każdy zainteresowany mógł znaleźć coś dla siebie. I pierwszą książką właśnie z mojej listy Must Read, którą zamówiłam też po angielsku, a tu mam wersję pożyczoną od Klaudii Szumią-Buki, jest to książka Wszyscy powinniśmy być feministami, wydana, jak widać, po polsku, jest też wersja po angielsku, więcej Wam opowiem w propozycjach. Kolejna książka to coś, czego jeszcze nie mam, bo jej premiera będzie dopiero w październiku. Nie czytałam jej, oczywiście, ale opis pozwolił mi sądzić, że będę miała do czynienia z odważną bohaterką, która mimo różnych przeciwności losu walczy o siebie i o swoje lepsze życie. I zapomniałam powiedzieć, o jaką książkę chodzi. Chodzi tutaj oczywiście o Mroczne dzieje Elizabeth Frankenstein. Kolejne dwie pozycje, jedna przeze mnie przeczytana, druga właśnie będzie tą pozycją must read. Pierwsza to Watch Us Rise, do przeczytania w tym miesiącu koniecznie. I oczywiście wychwalone już przeze mnie A Very Large Expanse of Sea, książka, która 30 października będzie miała swoją polską premierę, więc podejrzewam, że będziecie mogli ją na przykład kupić przedpremierowo na targach i możemy się tak umówić, że jak kupicie ją tego 30 nawet października, to zalicza się na poczet tej akcji. Coś pięknego. A po tym przydługawym wstępie lecimy z propozycjami książek. Niektóre z nich czytałam, inne jakby sugeruję się tylko po opisie, ale myślę, że to będą dobre książki, tak, kobieca intuicja tutaj zadziała. I pierwszą z książek właściwie to są trzy książki, ale pokażę Wam tylko ostatnią. Oczywiście jest seria Kroniki Czerwonego Klasztoru. Tutaj mam trzecią część Listy Maresi, przepiękna seria o wspieraniu się nawzajem kobiet, o ich walce, o edukację, o tym, jak ważna jest wiedza i możliwość decydowania o sobie. I tutaj autorka, na której spotkaniu miałam przyjemność być, powiedziała bardzo fajne jedno zdanie, że ona próbowała zrobić takie coś, że zazwyczaj jeśli kobieta jest kobietą walczącą w książce, to walczy, broni się męskimi sprzętami, na przykład pistoletami albo mieczami i jest troszkę taki motyw bohaterki i wtedy wszystko, co ona robi, jest siłowe, kojarzone jednak z mężczyznami, jakkolwiek to nie zabrzmi w dzisiejszych czasach.
A tutaj autorka wymyśliła sposób walczenia, który jednoznacznie kojarzy się z kobiecością. Nie będę wnikać w szczegóły, jeśli czytaliście, to myślę, że doskonale wiecie, o czym mówię. Kolejna propozycja to coś, o czym też już słyszeliście nawet w tym filmiku, czyli właśnie Tahereh Mafi, A Very Large Expanse of Sea. Książka, która będzie wydana 30 października pod polskim tytułem Gdyby ocean miał twoje imię. Tutaj Shirin, nasza główna bohaterka, która jest muzułmanką, walczy o siebie, o swoje szczęście i o święty spokój od ludzi, którzy ją oceniają bez znania jej. Przez niektórych postrzegana jako gburowata i niemiła, dla mnie jest osobą, która po prostu tak wiele przeżyła nieprzyjemności ze strony innych, że wykształciła w sobie taki mechanizm obronny, nie za bardzo ufa ludziom i w sumie próbuje ich unikać, bo bardzo wielu z nich ją skrzywdziło. Kolejna propozycja to No Big Deal, książka, o której mówiłam więcej troszkę w ostatnio przeczytanych, w piątym odcinku. Tutaj nasza główna bohaterka Emily jest osobą grubą. Ona akceptuje swoje ciało, kocha je dokładnie takie, jakim jest. Dodatkowo mamy tutaj poruszoną fajną tematykę zawsze stawiania siebie w związku na pierwszym miejscu, swoich potrzeb w takim znaczeniu, że jeśli ktoś nie szanuje i nie traktuje nas tak, jak my tego chcemy, to ta relacja, mimo tej miłości, jest dla nas bardziej szkodliwa niż potrzebna i radosna. O Amal Unbound też mogliście posłuchać na moim kanale. Jest to książka zdecydowanie dla młodszych czytelników, troszkę prostsza w odbiorze, jednak porusza ważny temat właśnie edukacji wśród kobiet. Historia inspirowana Malalą, o której dzisiaj troszkę więcej jeszcze powiem, gdzie nasza główna bohaterka właśnie imieniem Amal chce zostać nauczycielką, uwielbia się uczyć, ale przez pewne okoliczności dostęp do nauki został jej zabrany. Jedna z książek miesiąca, Watch Us Rise, historia Jasmine i Chelsea, dwóch koleżanek, tak sądzę, które aby przeciwstawić się traktowaniu dziewczyn w szkole, zakładają klub praw kobiet. I jeszcze dodatkowo Chelsea jest bohaterką czarnoskórą i właśnie w Watch Us Rise przemyca treści związane z rasizmem, który codziennie właściwie ją dotyka. Kolejna książka miesiąca, której opis pozwolę sobie tutaj przeczytać, czyli Mroczne dzieje Elizabeth Frankenstein. Elizabeth jest skazana na marne życie, bita i poniżana przez swoją opiekunkę, spędza dzieciństwo w skrajnej biedzie. Do dnia, w którym zostaje sprzedana rodzinie Frankensteinów. Jesteśmy jeszcze przed polską premierą. Za granicą ta książka naprawdę cieszy się dużym uznaniem. Jest oceniana bardzo pozytywnie. Myślę, że będziemy mieć tu do czynienia z odważną bohaterką, która walczy o siebie. Teraz coś, co nie jest fikcją, ale literaturą faktu. Reportaż Żeby umarło przede mną, opowieści matek niespełnosprawnych dzieci. Wiadomo, że tutaj matki będą bardzo wytrwałymi, ale też nie niezłomnymi bohaterkami. Jestem bardzo ciekawa tego reportażu, bo zdecydowanie za długo leży na mojej półce. I mój ukochany komiks, moja ukochana powieść graficzna, czyli Walka kobiet, 150 lat bitwy o wolność, równość i siostrzeństwo. I dokładnie o tym jest ta powieść graficzna. Przekrój przez lata, kiedy kobiety walczyły o swoje prawa, o prawa do nauki, o prawa do głosowania, czyli właściwie o wszystko to, co teraz kobiety mają i bardzo często nie zdają sobie nawet sprawy o to, że to nie było takie oczywiste, że nie zawsze kobiety mogły iść na wybory, że nie zawsze mogły się uczyć, decydować o sobie i swoim ciele. To jest naprawdę pozycja ważna, warta waszej uwagi. Troszkę więcej o niej mówiłam w osobnym odcinku właśnie poświęconym walce kobiet. Jeśli Was zainteresowała, możecie tam zajrzeć po szerszą opinię. I mój tegoroczny patronat, czyli Pod taflą od wydawnictwa Winidia, książka wydana po angielsku pod tytułem The Surface Breaks. Historia, mroczny retelling Małej Syrenki. Nie zaskoczy Was raczej fabułą, ale bardzo świetny, bardzo świetny. Świetny, feministyczny przekaz. Ten feminizm tutaj nie razi po oczach, to znaczy on nie jest taki oczywisty. Bardziej musimy to przemyśleć, odłożyć tą książkę i pomyśleć, co właściwie autorka chciała nam przekazać. Tutaj jest też świetnie pokazany problem wykluczenia ludzi ze względu chociażby na ich wygląd czy seksualność i dążenie do perfekcji, do bycia idealną, do odmawiania sobie jedzenia, do oceniania ludzi po wyglądzie. Bardzo dużo ważnych tematów, w tym właśnie motyw z października z come book. Teraz mam książkę, po którą bym chyba nie sięgnęła, gdyby nie polecenie Łukasza z Instagrama Talking Cloud, czyli Uwolniona. Tara Westover urodziła się w rodzinie Mormonów. Po raz pierwszy przekroczyła próg szkoły w wieku 17 lat. Publiczna edukacja była jedną z wielu rzeczy, w stosunku do których jej fanatycznie religijny ojciec pozostawał sceptyczny. Punktem zwrotnym dla dziewczyny okazał się moment, kiedy jeden z braci dostał się do koledżu. Tara postanowiła pójść w jego ślady. Pragnienie wiedzy zmieniło jej życie i zaprowadziło daleko do domu, za ocean... O nie, już mi się płakać chce. Za ocean na Harvard. Harvard? Harvard. Przepraszam, na Harvard i Cambridge. W wyjątkowy, inspirujący sposób autorka przypomina nam, czym jest i czym powinna być dzisiaj edukacja, czyli coś, o czym wspomniałam na samym początku, właśnie kobiety walczące o siebie, o swoje wykształcenie, o edukację i przede wszystkim o prawa do tej nauki. Kolejna książka to esej Mężczyźni objaśniają mi świat i pozwolę sobie tutaj przeczytać opis. Zbiór błyskotliwych tekstów amerykańskiej feministki i historyczki. Zaczyna się niewinnie, od czegoś, co przy pewnej dozie dobrej woli można by uznać za towarzyską niezręczność. Podczas przyjęcia pan domu nie przyjmuje do wiadomości, że rozmawia z autorką książki, którą właśnie jej jest łaska Objaśniać. Myślę, że dla kogoś, kto na przykład w tym miesiącu nie chce sięgać po fikcję, to będzie pozycja idealna. Dwie książki, które nie są reklamowane jako feministyczne, jednak dużo tutaj tego znajdziemy. Książki Taylor Jenkins Reid, Siedmiu mężów Evelyn Hugo i Daisy Jones and the Six. Ta jeszcze nie została wydana po polsku, myślę, że będzie, mam taką nadzieję. Wspaniałe bohaterki, które wiedzą, znają swoją wartość, które chcą osiągnąć sukces, nie boją się opinii innych. To dla mnie są takie typowe właśnie feministyczne bohaterki, które po prostu wiedzą, ile znaczą, nie potrzebują żadnych potwierdzeń z niczyjej strony. Świetne, świetne, świetne. Dodatkowo tutaj wszyscy bohaterowie są genialnie wykreowani. The Poet X, czyli książka, którą przeczytałam ostatnio, napisana w formie wersów. Historia Xiomary, dziewczynki z bardzo trudnego domu, bo jej mama jest bardzo wierzącą osobą i ze względu na to różne zgrzyty się pojawiają. Też związane z postrzeganiem kobiecości, tego co kobieta może robić, a czego jej nie wypada robić. Też świetnie przedstawiona problematyka związana z tym, że kiedy właśnie naszej głównej bohaterce zaczyna dojrzewać ciało i staje się ona okrągła w pewnych miejscach, to niektórzy zaczynają ją postrzegać jako przedmiot, do którego mają pełne prawo dotykać, patrzeć się i komentować. Bardzo ważna młodzieżówka, świetnie napisana, audiobook też jest znakomity. I ostatnia z książek, z tych, które mam teraz fizycznie, to będzie Sea Witch Rising, druga część Sea Witch. Tym razem nie śledzimy tak bardzo samej Evie, czyli samej Wiedźmy Morskiej, ale dwie siostry, Runę i Alię. Alia jest właśnie tą małą syrenką, która wyrusza na świat za swoją miłością, a Runa rusza jej na pomoc. Piękna powieść, bardzo wzruszająca o siostrzeństwie, o wspieraniu się nawzajem, nawet gdy ta druga osoba podejmuje decyzje, których my nie rozumiemy i my byśmy nie podjęli. Zostało mi niedużo do końca. Podejrzewam, że to jak ten odcinek już oglądacie, to już jestem po lekturze i mogliście się zapoznać na przykład z moją opinią na Instastory. Aktualnie bardzo polecam. I z racji, że tych książek dalszych nie mam przy sobie, ponieważ je zamówiłam dzisiaj, znaczy dzisiaj 2 tygodnie podejrzewam od momentu, kiedy oglądacie ten film, więc tutaj mam też karteczkę, żeby o niczym przypadkiem nie zapomnieć. Pierwsza książka to I Am Malala, czyli właśnie o pakistańskiej dziewczynie, działaczce, która w 2009 roku zaczęła pisać o swoich edukacyjnych przeżyciach na blogu pod pseudonimem. Jej wpisy głównie dotyczyły tego, jak talibowie zamykają szkoły po tym, jak dziewczynki dostały jakby zakaz nauki.
Dzisiaj, 10 lat po tym wydarzeniu, jest właściwie ikoną walki o prawa kobiet, głównie praw kobiet do edukacji i dostępu do tej edukacji niezależnie od miejsca, religii, kultury, w jakiej żyją. Za swoją działalność została też postrzelona, na szczęście żyje, nadal jest wzorem, nadal jest ikoną i noblistką, dostała pokojową Nagrodę Nobla, a ja będę miała okazję i szczęście czytać jej historię. Wszyscy powinniśmy być feministami, akurat ją mam ze sobą, ale ja będę czytać wersję angielską, która do mnie idzie. Esej, który powstał na podstawie przemówienia właśnie o tym samym tytule. I od tej autorki mam też drugą książkę, gdzie nie przeczytam jednego słowa z tego tytułu, bo próbowałam się go nauczyć, ale mi nie wyszło. Dear Imię or a Feminist Manifesto in 15 Suggestions. Jest to też literatura podana w fajnej formie, ponieważ właśnie autorka, odpowiadając na list swojej przyjaciółki, która pytała się, jak wychować swoją córeczkę jako feministkę, odpowiedziała jej właśnie w tych 15 sugestiach i efektem tego była książka. I jeszcze jedna propozycja i też mi się płakać chce, jak o niej myślę, bardzo chwalona przez Sylwię z kanału i Instagrama My Books My Life, czyli No One is Too Small to Make a Difference, napisaną przez Gretę Thunberg, to znaczy nie napisaną przez Gretę Thunberg, ale nawiązującą do działania Grety Thunberg, która w tamtym roku zaczęła strajkować pod szwedzkim parlamentem i zwracać uwagę na problemy związane z globalnym ociepleniem, z zanieczyszczeniem środowiska. Dzisiaj, rok później, jest ikoną. No 15-letnia dziewczynka, która robi takie rzeczy, no to jest coś niesamowitego dla mnie. Prawdziwa, odważna osoba, która nie boi się podejmować odważnych działań. I to wszystkie propozycje, które mam dla Was na dzisiaj. Myślę, że każdy wybierze tutaj coś z tych propozycji albo ogólnie z tym motywem dla siebie. Jest to bardzo szeroki motyw, bardzo szeroki temat, bardzo ciekawy, też tak myślę. Jeśli weźmiecie udział, koniecznie napiszcie w komentarzu. Mam nadzieję, że ta akcja będzie trwała teraz bardzo długo. Piszcie, co zamierzacie czytać, czy może dołączycie się do czytania książek tego miesiąca, tych naszych takich, wiecie, głównych. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!